Cześć, ja jestem Hethras i dzisiaj pokażę wam, jak zbudować taką automatyczną farmę. W tej farmie wystarczy przytrzymać prawy przycisk myszki, a resztę już zrobi farma za nas. Ta farma działa na marchewki, nasiona oraz na ziemniaki. Ta farma używa bud, czyli że zawsze jak tutaj się położy warzywo albo też i blok, czyli na przykład teraz drzewo, to jak widzicie, jak widzicie idzie to do góry i aktywuje te dyspensery, które mają mączkę kostną i przez to ros-, rosną te warzywa, oraz tego pistona na dole tutaj, który powoduje, że ten dirt tutaj się przesuwa i warzywa same się zbierają. Dobrze, to pokażę wam, jak to zbudować. Będziecie potrzebowali kilka bloków, które nie mogą być przesunięte przez pistony. Dwa pistony, jeden slime block, y, jeden blok redstone'u, potem oczywiście redstone, y, dirt będziecie potrzebowali i y, trzy dispensery. Jeszcze jeden repeater, woda i płot. Y, Zacznijmy od tego dolnego pistona, potem ziemię na to i teraz dispensery dookoła. O tak. Potem dodajmy tutaj ten bud i ten blok. Ym, te, ten, z tych bloków yy, musicie uformować taki kształt. O. Potem, potem tak. Tutaj dacie repeater na drugiego, na drugi tick, czyli na drugie opóźnienie. Tutaj jeszcze jeden redstone. Stąd idziecie oj, tak, żeby aktywować te dwa dispensery tutaj. Potem łączycie to wszystko tutaj z tyłu. Jeszcze trzeba do, doprowadzić wodę. To zrobicie tak, tak. Tutaj płot, żeby móc dosięgnąć do tego bloku. A, y, to się też czasami zdarzy przy budowie, ale to nie jest źle.
O. Teraz wystarczy jeszcze zaorać tą ziemię i dodać mączkę kostną. I nasza farma jest gotowa. Widzicie?